W dzisiejszym odcinku zapraszam was na dziesięć rzeczy, których nie wiedzieliście o DaFuqu. Prawdopodobnie. Mieszkam w Bydgoszczy, a jeżeli chodzi o drugą część pytania, to myślę, że będzie to dość oczywiste. W dużej mierze do powstania kanału przyczyniło się to, że odkąd pamiętam interesowałem się światem kina. Początkowo większą uwagę przywiązywałem do filmów, teraz natomiast częściej pochłaniam kolejne sezony ulubionych seriali. Dodatkowo już kilka lat przed powstaniem tego kanału zajmowałem się hobbystycznie animacjami i montażem filmów. Dlatego też uznałem, że taki kanał to dobre miejsce na wykorzystanie wcześniej nabytych umiejętności. Ciężko tutaj podać konkretną odpowiedź. Wszystko zależy od tematyki filmu. Najczęściej jego zmontowanie zajmuje od trzech do czterech godzin, natomiast scenariusz łącznie z szukaniem materiałów powstaje około dwóch godzin. Do tego dochodzi jeszcze nagranie głosu, wrzucenie filmu i inne poboczne rzeczy. Także jak widzicie, zajmuje to sporo czasu. Jednak jeśli lubi się to robić, nie jest to problemem. Kilka osób w komentarzach pod filmami pytało o to, co tak właściwie stało się z poprzednim prowadzącym. Ostatnio pojawiło się sporo nowych widzów, więc zapewne nie wszyscy o tym wiedzą, ale jeszcze do końca lipca tego roku na kanale mogliście usłyszeć głos Kacpra. Do tamtego momentu ja zajmowałem się głównie montowaniem filmów. Od początku sierpnia Kacper musiał jednak zająć się sprawami osobistymi i nie miał już możliwości nagrywać filmów na kanał. W zorganizowaniu czasu wolnego na pewno nie pomógł fakt, że aktualnie uczęszcza do klasy maturalnej. Teraz po prawie czterech miesiącach zadecydowaliśmy, że z powodu braku wolnego czasu już tak zostanie. Także odpowiadając na pytania, dafak to już od teraz jedna osoba. W przypadku nowej serii z newsami w dużym stopniu pomagają strony typu Filmweb czy angielski odpowiednik I M D B oraz cała masa innych stron. Jeżeli chodzi o fakty i ciekawe informacje na temat filmów i seriali, jest to zbiór z naprawdę wielu źródeł. Część rzeczy zauważam sam, część znajduję przeszukując internet. Jeżeli naprawdę dużo informacji czerpię z jednej strony, podaję do niej link w opisie. Często też pytacie o muzykę użytą w filmie. Ona również zawsze znajduje się w opisie. Jako że oglądam ich całkiem sporo, pytanie nie jest łatwe. Myślę, że serialem, na który co tydzień czekam najbardziej, jest The Walking Dead. Jednak zaraz obok niego znajdują się seriale takie jak Vikings, Lucifer czy chociażby tegoroczny Westworld. Z nieco starszych z pewnością The Office, Parks and Recreation i Breaking Bad. Jeżeli chcecie, mogę zrobić osobny odcinek, w którym przybliżę wam seriale, które według mnie są godne uwagi. Myślę, że jest to Marvel. Jeszcze od czasów dzieciństwa D C kojarzy mi się głównie z Batmanem i Supermanem, których niestety nie polubiłem. Marvel natomiast na dużym ekranie zaprezentował postacie, które jak najbardziej przypadły mi do gustu. Jednak jeszcze wszystko może się zmienić. W przyszłym roku wyjdzie masa filmów o superbohaterach, także może jeszcze zmienię zdanie.
Tutaj podobnie jak w pytaniu o seriale nie jestem w stanie odpowiedzieć jednoznacznie. Na pewno godny uwagi jest Fight Club, Strażnicy Galaktyki, Deadpool, obie części Killera, Marsjanin, Jestem Legendą, Zjawa i Nienawistna Ósemka. Jest jeszcze wiele innych filmów, które według mnie są naprawdę dobre. I w tym przypadku mogę stworzyć osobny odcinek, w którym opowiem dokładniej o większej ilości filmów. Kolejne pytanie bez konkretnej odpowiedzi. Do grona lubianych przeze mnie aktorów zalicza się na pewno Robert Downey junior, Morgan Freeman, Denzel Washington, Will Smith, Samuel L. Jackson, no i oczywiście Leonardo DiCaprio. Jeżeli chodzi o reżysera, to myślę, że będzie to Quentin Tarantino, Christopher Nolan, Martin Scorsese i James Cameron. Wszystko zależy od filmu. Według mnie nie każdy film obejrzany w kinie koniecznie prezentuje się lepiej. Jeżeli jest to film z superbohaterami, których ostatnio jest naprawdę sporo, to jak najbardziej warto iść do kina. W przypadku komedii lub filmów bardziej poważnych, bez efektów specjalnych, równie dobrze film ogląda się w domu. Jeżeli film ma dobry soundtrack, jak najbardziej warto go usłyszeć na kinowych głośnikach. Jeżeli chodzi o odcinki z innej tematyki, to jak najbardziej będą się pojawiać, a nawet już się pojawiają. Pewnie nie wszyscy z was wiedzą, ale od kilku miesięcy istnieje kanał DaFuq Plus, na którym pojawiają się filmy na przeróżne tematy. Możecie kliknąć w anotację pokazaną na ekranie lub w link podany w opisie i zobaczyć, co tam ciekawego dla was przygotowałem. Korzystając z okazji, chciałbym zaprosić was na Instagrama, gdzie tak naprawdę jest was niewielu. Dodatkowo zapraszam was na mały konkurs organizowany właśnie na Instagramie. Także jeśli nie chcecie go przegapić i być na bieżąco z ciekawymi zdjęciami, koniecznie tam zajrzyjcie. Link jest podany w opisie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.